Dzieci, które przebywają wśród rówieśników, łatwiej uczą się samodzielności. Posłanie dziecka do żłobka daje także możliwość rodzicom szybszego powrotu do pracy. Już niedługo w Świeradowie Zdroju powstanie pierwszy żłobek.
W Świeradowie bardzo ważnym tematem jest temat żłobka. Świeradów nigdy nie miał żłobka i przedszkole, które zostało wybudowane, ma taką możliwość, aby również powstał tam żłobek. I gmina złożyła do programu rozwoju instytucji opieki nad dziećmi w wieku do trzech lat z Maluch Plus. Złożyliśmy wniosek o uzyskanie środków w kwocie milion dwieście na stworzenie trzydziestu miejsc. Myślę, że w przyszłym roku żłobek ruszy, co będzie dla mieszkańców bardzo ważnym elementem.
No, udało nam się w pewnym momencie pozyskać duże dofinansowanie ze środków unijnych do budowy nowego przedszkola, w którym uruchomimy również od przyszłego roku żłobek na trzydziestkę piątkę dzieciaczków. I już jesteśmy na etapie montażu finansowego. Jeśli Rada Miasta uchwali do końca roku budżet na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to od lutego ruszamy z projektem Maluch, czyli żłobek w Świeradowie Zdroju. Projekt będzie dedykowany dla wszystkich chętnych naszych rodziców, którzy potrzebują takiej, takiej opieki dla swoich najmniejszych miluśkich, żeby móc pracować i jednocześnie mieć opiekę nad dziećmi.
Żłobek ma być nie tylko dla dzieci ze Świeradowa Zdroju, ale z pomocy mogliby skorzystać również rodzice maluchów z sąsiednich gmin, którzy pracują w uzdrowisku.
Zostaną dwie grupy utworzone, dzieci młodszych i starszych. Pieniądze zostaną przeznaczone na doposażenie tych sal, na zakup wyposażenia, łóżeczek, projektora, mebelków, ale także zrobienie, utworzenie placu zabaw, którego do tej pory przy, ani przy przedszkolu, tym bardziej przy żłobku nie ma.
Opieka w żłobku jest sprawowana nad dziećmi od ukończenia dwudziestego tygodnia życia.
Moim zdaniem żłobek jest bardzo potrzebny i długo wyczekiwany w Świeradowie Zdroju, zarówno dla rodziców, jak i dla dzieci. Dla rodziców ze względu na to, ponieważ będą mogli oni wrócić do pracy, dla dzieci, dla rozwoju, ich wszech-, ich wszechstronnego rozwoju emocjonalnego, społecznego, jak i poznawczego.
Dla Echo dwadzieścia cztery Anna Stańczak.